Kolorowy świat, do którego Was zabiorę, to świat także mojego dzieciństwa, to świat różnych historii związanych z nim. Z jednej strony oczywiście dzieciństwo to długi etap, więc będziemy mieć bardziej infantylne, jeśli mogę tak powiedzieć, postaci, które były ikonami, czy które towarzyszyły mojemu życiu, ale też później oczywiście wszystko się zmieni, ewoluuje. Zatem zapraszam. Myślę, że długo nie trzeba będzie komentować tego obrazu, doskonale znany wszystkim na całym świecie Myszka Miki. Natomiast tutaj postawiona w co nieco innym klimacie. Z jednej strony OMG czy Bang to są tak zwane bardzo modne hasła, skróty myśleniowe Ameryka lata 80., 90., pop art, nawet i troszkę wcześniej. Natomiast tutaj nawiązanie też do grafiki, wszystko robiono oczywiście ręcznie, każda linia, każda kropka jest to około 1500 kropek robionych łącznie przez, no, myślę, że około 2-3 godzin. Rama oczywiście drewniana, natomiast płótno to po prostu kanwas 380 gram, gruntowane 3 razy i cała praca jest wykonana zarówno markerami olejnymi, jak i markerami akrylowymi. Troszkę też jest farby akrylowej, natomiast zdecydowana większość pozwoliłem sobie zrobić właśnie markerami olejnymi, dlatego że pędzel gruby i krótki spowodował, że jestem w stanie bardzo dokładnie prowadzić linię i tak mi jest wygodniej. Trudniej z pędzlem, natomiast rzeczywiście jakby kombinując, szukając, zmieniając różnych technik czy styli, między innymi właśnie markery od niedawna olejne towarzyszą mi w tworzeniu czy malowaniu. Mam nadzieję, że Państwu się również spodobają.
Skoro mówię, że dzieciństwo to krótki etap, jak pamiętam, to oczywiście bajki, różnego rodzaju bajki, między innymi Reksio. Reksio tutaj stworzony w niecodziennej formie, ponieważ też chciałem nawiązać do, skoro dzieciństwo to też Podkarpacie, ja jestem z Podkarpacia, skoro Podkarpacie, to szukałem takich miejsc, firm czy fabryk, które byłyby kojarzone jakoś bardzo dobrze i pamiętałem, przypomniałem sobie, że Krosno, miejscowość Krosno była bardzo znana ze szkła, z huty szkła, a także, więc stąd nawiązałem do takiego jakby witrażu. I tutaj połączenie tych różnych witrażowych, można powiedzieć, styli, zalane wszystko żywicą epoksydową, a później wykończone dla błysku lakierem samochodowym w tym przypadku, powoduje, że praca jest bardzo strukturalnie nietypowa, na pewno inna i na pewno mi miło się kojarzy, bo Reksio był zawsze takim sympatycznym psiakiem, którego chciało się oglądać. Mam nadzieję, że wy też go lubicie. Van Gogh albo różne nazwy miał ten obraz, natomiast to bardzo niedawny obraz, niedawno go skończyłem robić, kilka dni temu, tak naprawdę kilkanaście, przepraszam, że kilkanaście dni temu. Zmienne struktury, używałem akrylu, farb olejnych i wielu innych, praca strukturalna. Jest tu kilka tak zwanych technik autorskich, których tutaj oczywiście nie będę zdradzał, natomiast samą inspiracją do stworzenia tej pracy z kolei było z jednej strony pracę Van Gogha, doskonale Państwu znanego artysty, a także, uwaga, moje autorskie zdjęcie, które wykonałem 5-6 lat temu w naszym warszawskim pięknym zoo, kiedy spotkałem, zauważyłem taką właśnie małpę zamyśloną gdzieś tam jakby bardziej, kiedy ją sfotografowałem, robiłem zdjęcie małpie, kiedy oglądałem te zdjęcia, cały czas widziałem w niej człowieka. I też tutaj właśnie z jednej strony smutna sylwetka, można powiedzieć, zamyślony, patrzący gdzieś przed siebie, a z drugiej jakby kolorami obłożony dookoła pokazuje, że nie zawsze jesteśmy tym, kim jesteśmy, czy nie, i zawsze nie myślimy tak, jak myślą o nas inni ludzie. Kolejny z obrazów, mieszane techniki, to też trochę fotografiki, kubizm gdzieś tam, abstrakcjonizm, a z drugiej strony po prostu czysty pop-art. Natomiast w wydaniu nietypowym o tyle, że też malowane trzema różnymi farbami, do tego akryle Płótno zabezpieczone najpierw żywicą epoksydową, później malowany obraz, pod spodem jest jeszcze inny, więc jakby tak naprawdę mogę chyba powiedzieć, że zaczynam robić obrazy 2D, których tych formy się przenikają. Na koniec zabezpieczenie jeszcze nietypowo też lakierem samochodowym powoduje, że trzeba sobie odnajdywać tych detali, których jest tam sporo, ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. I tutaj się zatrzymuję w ciekawym miejscu. Jeden z dwóch moich ulubionych prac. Dlaczego? Dlatego, że to, co wspomniałem, Tsubasa, kapitan Tsubasa albo kapitan Jastrząb, przepraszam, albo Tsubasa, o którym przed chwilą wspomniałem, bardzo długi okres mojego dzieciństwa, gdzie grałem w piłkę zawodową do 18 roku życia praktycznie w Stali Rzeszów. Stąd między innymi ten obraz ma biało-niebieskie barwy, bo takie są barwy klubu piłkarskiego, w którym grałem w swoim rodzinnym mieście w Rzeszowie. Więc już nie maltretując Tsubasę, Państwo zobaczą na zbliżeniu, ten obraz wygląda, jakby nie miał twarzy, bo teoretycznie nie ma, dlatego że w tamtym czasie każdy, uważam, że chciał być Tsubasą, stąd też jakby zostawiłem taką lukę na to, że to ty właśnie możesz być w takim znaczeniu Tsubasą, więc jeśli tylko masz wyobraźnię. I tutaj ciekawy obraz, jeden z moich ulubionych, bardzo nietypowy, nie wiem, czy sam nie opatentuję tej techniki, do końca nie mogę dlatego Państwu powiedzieć, natomiast z jednej strony bardzo kolorowe rama drewniana, kupiona na warszawskim kole, rama historyczna, mająca około 50-40 lat, tak zapewniał mi sprzedawca, i pomalowana w nietypowy sposób, bo taki ekspresjonizm abstrakcyjny, ale z kolei bardzo kolorowy, nakładany wieloetapowo, bo z trzema, czterema dniowymi odstępami na schnięcie, zabezpieczona też bardzo grubą warstwą lakieru i żywicy, mające na celu wzmocnienie oczywiście tej pracy. No i obraz taki trochę Monty Python, trochę nie do końca wprost opowiedziany świat dla tych, którzy uwielbiają detale, nie zawsze się to można pokazać przed kamerą, ale bardzo dużo różnych struktur, ponieważ obraz został namalowany na metalu, wcześniej wytrawionym różnymi kwasami, później częściowo te elementy to jest decoupage z francuskiego, czyli wycięte fragmenty różnych gazet, a także do tego różnie domalowane rzeczy i zabezpieczone też lakierem, grubą warstwą i żywicą, dlatego obraz w minimalny sposób można powiedzieć, że jest nawet i 2D. Ten obraz akurat naprawdę trzeba zobaczyć na żywo.
Tutaj jesteśmy przy niezwykle mądrym, można by powiedzieć, małpiszonie, kiedy też kilka lat temu, podobnie jak z poprzednim obrazem, kiedy dużo fotografowałem Warszawę czy warszawskie okolice, udałem się do zoo i tam też właśnie miałem taki dzień, że rzeczywiście, że dużo fotografowałem zwierząt i te małpy, czy szympansy, dokładnie jakby nie wiem, nie będę tutaj Państwa kłamał, były dla mnie jakieś takie bardzo ludzkie, kiedy one siedziały zamyślone przed siebie, patrząc, jakby widziałem tam jakiegoś mędrca i taką mądrość też chciałem jakby zostawić na tych obrazach właśnie poprzez ten kształt czy symbolikę tej postaci. Natomiast kolor oczywiście ma za zadanie ożywić ten obraz. I tu ciekawe, ponieważ nietypowe płótno robione na tak zwanym, no, takim papierze z mchem, natomiast cztery różne techniki, cztery różne metody wykonania, cztery różne farby, cztery różne nasycenia fioletu i czerwieni. Stąd też fioletowa rama, która okrasza ten obraz, jakby wypełnia go i zarazem zamyka. No i tutaj bardzo ciekawa, zamiast dymu palącego z tej fajki unoszą się bąbelki. Dla tych wszystkich, którzy wiedzą, oczywiście bąbelki unoszą się raczej pod wodą, albo trzeba się postarać, żeby to zrobić. Stąd też jakby nawiązanie między innymi do prac trochę Banksiego, brytyjskiego artysty, który tutaj pokazywał pop art w takim niecodziennym stylu. To jest moja propozycja. No i tutaj myślę, że nawiązaniem do tych prac, to co rozmawiałem wcześniej z Andrzejem, to jest pracę Andy'ego Warhola, doskonale znanego artysty mieszkającego tuż przy granicy polskiej, ponieważ tu się urodzili jego rodzice, stąd też jakby pochodzi. Stąd też mi jest bliski Rzeszów czy Podkarpacie, jakby gdzieś tam jest niedaleko muzeum, którego po stronie słowackiej akurat się dokładnie znajduje. Artysta jest mi o tyle bliski, że podejmował się trudnych też tematów. Oczywiście znany jest z Marilyn Manson popowej ikony, natomiast też nie bał się podjąć tematów takich, którym egzystencjalnych, stąd między innymi bardzo znany obraz, a właściwie fotografia krzesła elektrycznego. To też gdzieś tam jakby dało mi do myślenia i podjąłem się między innymi tematów takich egzystencjalnych, gdzie oczywiście czaszka tutaj w kontrapunkcie do różu ma za zadanie dać widzowi do myślenia, skąd to się wzięło, dlaczego i też pomyśleć na swój sposób oczywiście, z czym mu się kojarzą te różne symbole, które są tutaj poukrywane, ale trzeba go zobaczyć najlepiej na żywo.
No i na koniec, albo i na początek, zabiorę Was do niezwykle już naprawdę kolorowego świata, czyli do kilku obrazów naraz nietypowe miejsce. Na jednej ścianie tyle obrazów już dawno nie miałem, co niezwykle cieszy, gdzie można zobaczyć rzeczywiście jest takie spektrum tych wszystkich obrazów. Od wspomnianego wcześniej Tsubasy, czy chociażby od kontynuacji tematu Myszki Miki po naszego, a właśnie nie naszego, ale czechosłowackiego Reksia, którego zabrałem w nietypową podróż. Państwa zabieram po świata sztuki, a jego zabrałem do Nowego Jorku. Jeśli Państwo popatrzą z tyłu Brooklyn Bridge, znajduje się za jego plecami, natomiast dużo takich detali, których tutaj oczywiście trzeba zobaczyć. Wszystkie, każda lampka w oknie świecąca, to oczywiście jest bardzo długi proces mojego stania przed obrazem i rzeczywiście trochę jak zażartuję sobie, jak dzięcioł, tak stukania kropeczkę po kropeczce. Około 2000, tak mniej więcej obliczyłem, że mogłoby tam być tych kropek. No i oczywiście strukturalne rzeczy, które uwielbiam wprowadzać do obrazów, nadające taką nietypową strukturę. Cały Reksio ubrany jest w diamenty, mogę tak powiedzieć, natomiast również te złote elementy znajdują się w tym kopcu, który tutaj ma pod sobą. No i jeden z chyba takich moich ulubionych to jest młody lew tutaj za naszymi plecami lub też ewentualnie, przepraszam, mamy takiego młodego lwa przed oczami. Bardzo smutna historia tego lwa, o którym kiedyś historię zasłyszałem, ale to nie historia na teraz, natomiast jakby opowieść o nim rzeczywiście trzeba usiąść przy kawie albo dobrym winie i posłuchać. Na to mam nadzieję, że będę miał kiedyś szansę Państwa zaprosić. Natomiast już na koniec, gdzieś tam się jakby udając naszej podróży, kilka prac siłacza, strongmana, jakkolwiek by go nie nazwać, uważam, że każdy z nas musi być w takiej artysta, musi być w takiej artystycznej gotowości do działania i to jest jakby symbol tego, że powinniśmy być w takim trochę, no właśnie w takiej pozycji gotowej do startu. Mam nadzieję, że w życiu zarówno prywatnym, jak i tym zawodowym i też ja jestem i też oczywiście tego Państwu życzę i zapraszam do sklepu, zapraszam do miejsca, w którym nietypowo proponuję Państwu swoją sztukę, ale uważam, że sztuka, skoro ma trafiać do domów, ma trafiać do galerii czy biur, to też może być w takim nietypowym miejscu, jakim jest sklep, ponieważ idealnie koreluje tutaj akurat z belgijską firmą, która bardzo stawia na kolor. Powoli żegnałem się z Państwem, jeszcze zabiorę Was w jedną podróż, podróż bardzo wysoką, podróż bardzo daleką, podróż balonem do świata magii i Odległości, których tutaj możemy tylko sobie wymarzyć. Jedną z technik, których, jak powiedziałem, to jest decoupage czy pouring, z francuskiego pour rozlewać. To jest dosyć ciekawa technika, ponieważ my jako artyści, jako twórcy czasem nie mamy nad nim kontroli, a z drugiej strony absolutnie go kontrolujemy. To znaczy, że my dodajemy specjalne środki do farb, które upłynniają farbę, staje się bardziej elastyczna i płynna zarazem i możemy nią właśnie manipulować, dodając ze sobą różne kolory, różne prędkości mieszania, różne temperatury nawet mieszania, jesteśmy w stanie osiągnąć to, co zrobiłem jakby ja, czyli różnego rodzaju z bliska, inaczej się zachowuje farba z różnymi środkami. Tutaj akurat to jest taki świat z góry, jesteśmy jakby w jednym balonie, a pod nami zmierza drugi balon. Jeśli wszystko to wykończone jest żywicą epoksydową, na co dzień używaną w jachtach, do podłóg, używa się, robi się też do posadzek, do podłóg, natomiast z racji tego, że uwielbiam eksperymenty, nie mogłem się oprzeć próbie wylania takiej żywicy na obraz. Jak Państwo zobaczą zaraz, mam nadzieję, z bliska, nawet ten balon zawiera w sobie takie żywe, prawdziwe bąbelki, których udało mi się tutaj otrzymać za pomocą tego, że klej, którym kleiłem do żywej pracy, miał w sobie właśnie odrobinę powietrza. Kiedy zostało to wszystko zalane, naciskając one tak delikatnie te bąbelki wychodziły. Nietypowość, unikatowość tych prac, mam nadzieję, że spowoduje, że będą Państwo oczywiście także chcieli je nabyć. Zapraszam do kontaktu z sobą lub wchodząc na stronę czy na Facebooka, na pewno uda się Państwu to zrobić dla chcącego. Nic trudnego. Ja dziękuję za to, że spędziliście Państwo ze mną czas. Mam nadzieję, że uda się zobaczyć na żywo i porozmawiać o sztuce, jak Państwo ją interpretują, czy jak na Was wpływa, czego bym sobie oczywiście życzył, aby wpływała, mam nadzieję, że pozytywnie. Wszystkiego dobrego, Adrian Woźny i do zobaczenia. Cześć.